Państwu. Chciałbym Wam przedstawić swój rower marki Wigry 3. On był skonstruowany jakiś tydzień temu. Dzisiaj go troszeczkę dałem do jakichś poprawek, który ma po prostu miał kierownicę standardową, a teraz ma kierownicę od starej Skody Favorit. Chciałbym Wam przedstawić, że on jest skręcony, że ta ona jest skręcona, w ogóle standardowa kierownica jest wyciągnięta w ogóle z drążka. Przykręcona jest na klucz 13. Tutaj macie od spodu. I zapraszam do miłego oglądania. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że tutaj była troszeczkę jeszcze też inna modyfikacja zrobiona. Była zrobiona tutaj taka osłona z blaszki, była powyginana z blaszki. Rurka od siodełka została zaizolowana przeze mnie, żeby ładnie było wyglądało. I teraz może sobie zróbmy jazdę próbną nim. Jak się prowadzi, jak się sprawuje na drodze po takiej modyfikacji. O. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tak delikatnie po podwórku się przejadę Państwu. I teraz jest ładnie, pięknie sobie jeździ rowerek. Rowerek o pięknie, jednie, ładnie jeździ. Zapraszam do subskrypcji i do lajkowania kanału. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Państwu i zapraszam do podobnych, zapraszam do odwzorowywania moich tych patentów, jak zrobić sobie taki rowerek, żeby sobie umilić sobie czas i troszeczkę sobie pobajerować. Dziękuję, do usłyszenia.